Witam, szanowne grono graczy. Gramy w Aragami. Przyznam się, ja jeszcze nie grałem w tą grę, to będzie moje pierwsze w ogóle podejście do tej gierki. Nie wiem, czego się spodziewać, nie wiem, jakie jest sterowanie, ale mniejsza z tym. Gra wygląda przepięknie z tego, co widziałem na trailerach. No i chciałbym poczuć klimat tej historii. Ogólnie chodzi o to, że Aragami są takie duchy. Ten pan akurat został przyzwany przez pewną dziewczynę, która została uwięziona w mieście. No i będziemy próbowali prawdopodobnie ją uwolnić. Tak więc zapraszam serdecznie na serię gameplayową. Myślę, że będziemy się fajnie bawić. No ale przejdźmy właściwie do gry. Mamy tu jakieś skiny. Mhm, możemy chyba odblokowywać niektóre skiny, jak tutaj widzicie. Nightmare, to jest bardzo fajny skin. Devil, Raging, o, też ciekawy. Ghost. No to, to ten chcę mieć, ewidentnie, prawda? Haki mam dostępny, Copper i turkusowy. Myślę, że oryginalny jest całkiem ok. No to dobrze, ta gierka jest znana z tego, że jest naprawdę pięknie wykonana. Tak więc zobaczmy. E, ok, zrobimy tak. E, zrobimy E U. Gra jednoosobowa. E, choose difficult. No to weźmiemy na przykład, e, tak? Aha, aha. Trzy czaszki, jedna czaszka. To damy na dwie czaszki, żeby nie było aż tak łatwo, prawda? Chociaż szczerze mówiąc, lubię przechodzić gry, po prostu się delektować grą, a nie powtarzać w kółko, w kółko tych samych czynności, ale myślę, że drugi poziom trudności będzie taki w sam raz. Nie za trudno, nie za łatwo. Ok, mamy twórz ścieżki cienia, przytrzymując przycisk. Zabijaniem strażników wiąże się hałas, atakując przeciwnika pamięta o swoim otoczeniu. No dobrze, dobrze. Tak, tak więc zaczynamy historyjkę. Gdzie ja jestem? Dziecko go przyzywa. Chodź za mną, podążaj za mym głosem. Wow. To jest oczywiście gra skradankowa. Cienie są naszym przyjacielem. W późniejszym okresie będziemy mogli przyzywać też pewne stwory cienia, które będą atakować przeciwników. Ale już widzę, że lubię tą grę. W A S D. Nie znam oczywiście. O, jak widzicie, jak wchodzę w cień, to jestem, to jestem w ukryciu. Mhm. A spacja? Spacja na razie nic nie robi. Jest jakiś duszek, który do nas przychodzi. Oczywiście sceneria jest prze-, przecudowna.
Ciii. Yamiko. To jest ta osoba, ta dziewczynka, która nas przyzwała. Udało się, rytuał zadziałał. Prawdziwy Aragami. Naprawdę się udało. No dobrze. A my... E? To ja cię przyzwałam. Jak się nazywasz? Jak się czujesz? Silence. Lubię tego gościa. Mało mówi. Aragami rzeczywiście są jak niezapisana księga. Ara. Aragami. Ach, i to jest w tym pięknym języku robione. Mściwy duch przyzwany dzięki starożytnemu rytuałowi. Nie byłem pewna, czy się uda. Mściwy. Kaiho. Oni zabili moich ludzi, zabrali naszą ziemię, zniszczyli wszystko. Przegraliśmy wojnę, a oni obrócili wszystko w gruzy. Kaiho. Jako jedna z nielicznych przerwałam, przetrwałam ich atak. Więzili mnie w świątyni odległego miasta. To, co widzisz, jest tylko projekcją. Nie wiem, jak długo zamierzają mnie więzić, ani czy pozwolą mi żyć. Jesteś moją jedyną nadzieją, Aragami. Oczywiście. Co mam robić? Po pierwsze, bez broni daleko nie zajdziesz. Chodź ze mną. Ciekawy wstęp. No i oczywiście animacja tego gościa jest naprawdę niesamowita. Okej. Cienisty skok. Wyceluj w dowolny cień znajdujący się w pobliżu i wciśnij right button, by się do niego przenieść. Runy na twojej pelerynie wskazują bieżący poziom esencji. Zbyt niski poziom uniemożliwia korzystanie z cienistego skoku. Aha, rozumiem. O kurcze. Potrafisz esencji cienia. Nie wiedziałem, że Aragami są tego zdolni. Co tak uważaj na światło. Pozbawi cię energii. Staraj się trzymać, trzymać się cieni. W ten sposób odzyskasz energię. Cienisty skok. O, możemy nawet na ścianę wylądować. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Trzymam cień. A to jest niesamowite. No dobrze. Mogę przeskoczyć tam. Mogę przeskoczyć tu. No już to zrobiłem. Dobra, zobaczmy, czy możemy przejść dalej. A widzicie? Światło zjad- zjadło moją energię praktycznie. Teraz wchodzimy do cienia i powoli odzyskujemy. Okej, rozumiemy już. Potrzebujesz esencji cienia, by wykorzyst- wykorzystać ze swoich umiejętności. Źródła intensywnego światła pozbawią cię energii, a pozostawienie w cieniu zregeneruje ją. Okej.
Jestem! Z shiftem biegniemy. Okej, rozumiem. Myślisz, że twoje e, moce mogą nam tu pomóc? Celowanie. Okej, jasne, że mogą pomóc. Nieźle. Mm, a tam, a tam? Oj, jak on fajnie przeskakuje. Rany. Oczywiście mam tutaj ustawienia na maksa, widok. Z-, jak najdalszy widok ustawiłem. Pomimo tego gra, gra naprawdę działa świetnie. Ale on genialnie wygląda. Okej, moi drodzy, zaczynamy przygodę z Aragami. Mam nadzieję, że wam się gameplay podoba. Oczywiście wrzucajcie w komentarze wasze sugestie, e, odczucia, doznania, jak czy wam gra się podoba, ale te klimaty bardzo lubię. Music by Two Feathers. Szacun. Tylko tak ustawiony miecz nie, nie będzie mu przeszkadzał za bardzo. No ale to Aragami jest. Sam wybiera. Przyda się. Bo oczywiście przechodzimy tutorial. Na ścianę wskoczyliśmy, ale płynnie to działa. Wow. Aż przyjemne. Zobaczmy, jak często możemy skakać. Uważaj, to jeden z nich. Kaiho, Armia Światła. A to było super. O mój Boże, ale mi się to podoba. Space, zab- spacja zabójstwo z ukrycia, dobrze. Właściwie pytanie, czy ta roślinka... My jesteśmy tu w cieniu. Poziom oświetlenia miejsca, w którym przebywasz, wpływa na twoją widoczność. Gdy jesteś w cieniu i przykucniesz, trudniej cię zobaczyć. Źródła światła mogą bardzo szybko zdradzić twoją obecność. Ale jak się kuca? Nawet nie myśl o bezpośredniej konfrontacji. Dobrze, gdzie on jest? Tam jest. Przykucnięcie, kontrol. Mam tutaj w keypadzie trochę kontrol w dziwnym miejscu. Okej, żołnierze światła.
Za daleko. Dobra, a, a... Dobra, dobra, dobra. Bo chciałem zobaczyć w, w momencie, kiedy, kiedy mm, przy, przeskakuję, czy, czy mogę to odwołać. Patrzcie, patrzcie. Tworzę cień. W pewnym sensie. Ach, o to tu chodzi. Patrzcie, energią tworzy cień i mogę, mogę tam wskoczyć w tym momencie. Niesamowite. Dobra. Tylko jak go zwabić? Jak C naciskam, to on wydaje z siebie taki lekki dźwięk. Uwaga. Wokół ciebie powstaje. Oj. Widzę, że tam się to udało, ale... O, Aragami. Uwaga, uwaga. Okej, <laughs> okej. Mniej więcej wiemy już, jak to robić. Odebraliśmy im życie bez zawahania. Chociaż moje zawahanie było lekkie. To przyznam. Okej, widzę, że tam prowadzi nas gra, przynajmniej teraz. Okej, fajnie. Jestem ciekaw, jak padem by się grało. Zabójstwo z powietrza. Aha, widzę, że, że um, tutaj bardzo proste jest, powiem wam, to sterowanie jest, jest bardzo, bardzo proste. Pamiętajmy o tym, że, że cienie nam, że światło nam odbiera energię. To jest, to jest bardzo ważne. Tutaj, tutaj jeżeli chodzi o save'a, to on się automatycznie save'uje. Więc pięknie. Od razu się oglądam, czy kogoś tutaj nie ma. Nie można tego, tych ciał ze sobą zabierać? Pewnie jakoś można. Się pe- pewnie o tym dowiemy za niedługo. Okej, Aragami. O, jak jest ten symbol u góry po prawej, to znaczy, że jest zapisywany save. Do miasta jest stąd kilka mil. Po co kazali nam pilnować tej przeklętej wioski duchów? O, jeszcze, jeszcze nie wiesz, jak bardzo jest przeklęta.
Śmieci kapitana Yukiego. O, sz- <laughs> Zapomnij o, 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 tak, o konfrontacji. Goście są naprawdę potężni, widzę. Czyli mają potężne miecze. Dobra, to wpadliśmy raz już. Uwaga, u góry też jest gościu. Ten u góry. O, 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 no, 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 uciekaj! <laughs> Okej, okej, jeszcze raz. Ruszam się jak, jak mucha w smole, bym powiedział. Okej, ale tamtego gościa nie ma, tak? Okej, ukryj się w cieniu. Lepiej, mój drogi duchu. O, czyli jak na niego rzucę, to on będzie miał taki alert. Czekajcie. Znaleziono ciało, minus sto pięćdziesiąt punktów. Właśnie muszę się jeszcze nauczyć, jak się ciała chowa. Mm. Szczerze powiem. Okej, bierzemy tutaj. Jak się ciała chowa? T, nie, X. O, możemy kamerę przesunąć. V. O, o, robimy dźwięk. Poprzez naciśnięcie V. Tego nie widziałem. Idzie kolejny koleś, dobrze. Się chowamy tutaj. Oj, niestety. Niestety. Zatrąbił na alarm. Niech cię przeklęty. Ale to nie, nie jest istotne. Uciekaj! Uciekaj! <laughs> A myślałem, że tu mnie nie wyczai, chociaż... Dobra, idziemy. Idziemy tamtędy. Ups. Mamy reset. Ale już przynajmniej wiemy.
Okej, nabieramy, nabieramy biegłości. Nabieramy biegłości. Dobrze. Idziemy. Ja jeszcze, jeszcze będę testował, jak ta gra chodzi na padzie na Xboxa. A będziemy mogli sobie to mniej więcej czaić. No dobrze. Przydałoby się tam wskoczyć i, i go dziargnąć. Właściwie to nie musimy też ich zabijać. Słuchajcie, w tej grze nie chodzi o to, żeby wyrżnąć wszystkich przeciwników. Też w tej grze chodzi o to, żeby przejść z jakiegoś punktu do punktu A. I powiem wam, że jestem ciekaw, jakby nam wyszło granie nie zabijając nikogo. Tylko przekradanie się pomiędzy strażnikami. Tak więc dajcie znać, oczywiście fajnie by było przyzywać jakieś smoki, które pożerają ich tam, widziałem w, na trailerze takie rzeczy, ale może by było to lepsze. Dajcie znać oczywiście, jakbyście chcieli, żebym przeszedł tą grę. Zdecydowanie to, to, to będziecie mieli wpływ na to, jak to, jak to wszystko wygląda. A ten odcinek był taki zaczepny, zaczepny. Czy chcecie oglądać dalej, czy chcecie, żebym tą e, serię gameplayową ciągnął dalej. Szczerze powiem, bardzo mnie zainteresowała ta gierka i sprawdzę później jeszcze, jak na padzie się gra, czy, czy przypadkiem nie jest, jest lżej, łatwiej, bo tam dużo, dużo komend nie ma, a może się, może się fajnie grać. Więc e, dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku z Aragami. Kliknę kontynuuj. Zabójstwo z powietrza to często najszybszy sposób na zejście z wysoko położonego miejsca. A więc już nam tutaj mm, ładuje się gra, pojawiliśmy się. Ja wam dziękuję i do usłyszenia. Hej. Jeszcze małe postscriptum, zmieniłem sobie tutaj ustawienia, będzie łatwiej e, oczywiście kucać, będzie łatwiej używać dźwięku. On fajnie tu rusza taką ręką, jak zobaczycie. Taki dzwoneczek ma. Fajna sprawa. No i pod F jeden nie pokazałem wam jeszcze, mamy techniki. Umiejętności Aragami, to jest cienisty skok, tworzenie cienia i kurosu. Towarzyszący ci kruk kurosu zbada poziom, na którym się znajdujesz i wskaże bieżące cele. Interesujące, prawda? Tak więc to będziemy mogli rozwijać. Tutaj mamy ilość takich pergaminów, które musimy znaleźć. Mamy tu jeszcze techniki defensywne. Kage zapewnia Aragamiemu chwilową niewidzialność. Gdy jest aktywne, przeciwnicy cię nie słyszą. Przywołuj wabik, by odwracać uwagę pobliskich przeciwników. Wabiki wybuchają, gdy się do nich zbliży przeciwnik, oślepiając wrogów. Banmoku, tutaj mamy ukazanie pobliskich wrogów znajdujących się za ścianami, nieprzejrzystymi przeszkodami. I tutaj mamy rozwinięcie tego. A techniki ofensywne mamy kunai. Zabijaj oddalonych z przeciwników za pomocą śmierci, śmiercionośnego kunai stworzonego z cienia. Tu jest rozwinięcie. Rzucaj falę cieni, by oślepić znajdujące się przed tą grupę przeciwników. To jest chyba fajne.
I rozmieszczaj pułapki, które po uruchomieniu eliminują wrogów, e, wielu przeciwników naraz. To też może być użyteczne. A więc tak to, e, moi drodzy, wygląda. Q, mamy techniki pod E, ma, mamy zwoje, tak więc tutaj jak na razie dużo tego nie ma. Tak więc pozdrawiam serdecznie, hej.